Witam was w tym... Pokażę dzisiaj wam taką fajną gierkę o nazwie Uno Friends. Akurat mi się zaraz ładuje. Ładuj się, ładuj. Hmm, internet mam włączony? Mam. Dobra. Jak widzicie, ja już mam tu piąty level. I tutaj, o. Właśnie te karteczki, na, na które przed chwilą klikłem. Yy, tutaj macie play. I tu są takie dwie monety. Jedna gra kosztuje was y, dwie monety. Dobra. A poczekajcie. Jeszcze wam coś pokażę. Albo. Poczekajcie, no. Dawaj. Sora. Trochę to się ładuje. Dobra. Tutaj też macie takie zdrapki, że możecie wygrać te końce do gry. Hmm, ten wezmę. Tylko trzy. O, były cztery, kurde. Hmm, ten znowu. Tylko dwa. No. Dobra. <clears throat> I tak dobrze, bo wygla- wygrałem aż y, pięć krążków. Dobra. Ja już to w trochę grałem, więc wiem, jak w to się gra. Ładuj się. O. Jak widzicie, tutaj macie przeciwników. I na przykład ta Ange- Angelika ma dziewiąty level, albo ta Doren ma sześćdziesiąty czwarty. A, to jest jeszcze V I P do tego. Jak widzicie, mogę zaraz dawać albo te same karty yy, o tym samym kolorze, kolorze, albo inne karty o tej samej yy, wartości liczbowej. To jest fajna gra, taki pożeracz czasu trochę. Dawaj. Jak widzicie, muszę teraz dać zero, osiem, Osiem. I musicie dać to. Ja sobie wybiorę niebieski. Tutaj możecie wybrać kolor i wtedy to jakby się zmienia. Kurczę, jaki cham. Inny kolor. Jest. Dziękuję, dziękuję. Dawaj. Dawaj. Nie muszę ciągnąć. Jest. Co tu mam za boss? Dzięki. Niedługo będę miał Uno. Ta będzie miała pierwsza chyba Angelika. A znowu muszę ciągnąć. To ja, to ja pierwszy nie będę miał. A teraz muszę ciągnąć. Dobra. Dawaj, kładziesz. Czwórka. Widzicie? I teraz położę czwórkę, chociaż jest innego koloru, ale ma taką samą cyfrę. Czemu ja musiałem być na drugim miejscu? Czemu ja tego nie wygrałem? Hm. Dobra. Dobra. Jak, jak widzicie, teraz będzie reklama. I za to można dostać chyba jednego tokensa. I to tak trwa chyba dwadzieścia dziewięć sekund albo trzydzieści. Ta reklama. Więc sorry, że nie ma dźwięków, ale ja to nagrywam z tableta, co nie? I pod wejście, gdzie powinny być słuchawki, podłączyłem mikrofon. Dobra, dwa, jeden, zero. Koniec męki. No. Dobra. I gramy. Błagam, żebym miał innych rywali. No, przy, przed chwilą oglądałem to, to czemu mi to dobry play? Jedno miejsce osiemdziesiąt punktów, drugie miejsce trzydzieści, trzecie dwadzieścia i czwarte dziesięć. Czyli nic nie da stracić. Jennifer siedemdziesiąty level. Komu chce się tak grać?
Niektórzy to, to tak muszą no life'ić, że... Albo poczekajcie, tych mam więcej. Albo dobra, jedną tą. Wtedy tak będę jechał zielonymi, co nie? Mhm. Czyli teraz ja będę. <laughs> Ale ją jedziemy, tą Jennifer. Jennifera. No, dawaj. No czemu nic nie dajesz? No jak ci... Jak widzicie, mogę, o, sobie tak robić. Kurde, ciągnąć będę musiał. No jaka to to... To małą to jest... Nie powiem, y, jaka... Proszę. No, a, nie da się. Tun, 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 tun. A miałem piątkę. I szóstka. Ale że... Ej, to ja mogę być teraz na ostatnim miejscu. Patrzcie, ile ja mam kart, a ile oni mają kart. Proszę. Mhm. Czemu? Ja chciałem dać. Kurczę, teraz same zielone, ona pewnie da. I będzie miał uno. Niech zgadnę. No właśnie. No, dawaj. No dawaj, ja chcę teraz. I dobrze, z drugą stroną jeszcze jej dowalę tej, tej głupiej... No masz dwie karty, weź sobie pojedz. Ty tam ma... Jestem na ostatnim... Nie, jestem na drugim miejscu. Drugie miejsce, dobra. K, K, L na pierwszym miejscu. Dobra, ładnie się. Gram jeszcze dwie rundki i dzisiaj wszystkie te końce wykorzystamy. siedemnaście osiem. Dobra. Ładuj się. Co, nikt nie chce nie grać? O. Jezu, kosmita. Dukel. Dukel. Weselin. Faucet. Sorry, ale mnie oko boli. Dziękuję, dziękuję.
No, no dawaj. Kurczę, teraz ja prosto. Albo poczekaj. A dobra, daję to. Szkoda, że y, ta, ta maszyna podpowiada, kto ma jakie karty może wyłożyć. Bo jak ktoś nie zna zasad, to... Ale on mnie zjechał ten Werseli. trzydziesty trzeci level. Na szczęście, na szczęście ja, ja nie mam naj... Dobra, on ma kartę. Damy mu skipa. Duka, duka. Duka, duka. <clears throat> Sorry. Bisaba. Piąty level. Mógłby sobie skiny zmienić, bo to jest taki, taki żul z kolorowymi. A proszę. Proszę, Bisaba. Ja akurat prawej strony nie lubię w tej grze, bo mnie tak upokarzają. Każdy, każdy mnie z prawej strony zawsze jedzie, a teraz ja będzie, będę jechał jego. Macie ósemkę. Zaraz to dukę, dukę, te, te dukę sześćdziesiąty pierwszy level będzie miała Uno. Niech zgadnę. Uno, ła! Ja będę na miejscu. Ciągnę. Dobra. Przegrałem to. O nie, jeszcze nie przegrałem. Jeszcze to mogę wygrać. Jeszcze to mogę wygrać. Kurczę, albo nie. No teraz ten ma żółt spod Biedronki, ten Uno. Masz. No ile mi to kart dodało? Jaki poje... Ja się mam cieszyć czwartego miejsca. Ten Lizus Bisaba, co ma piąty level, miał pewnie te lepsze karty, dlatego nie pojechał. Gdyby miał gorsze, to bym go zjechał i tyle by było. Dobra, gramy ostatni raz.
Teraz będziemy używać boostów. Boostów. Boostów, boostów. Czy jak to się mówi? No same dziewczyny! To ja, to ja się zastanawiam, czy z tego nie wyjść. Anita, Emily i jakiś Ern. Dobra, teraz to boosty. Co tu można? Czekaj, chcę boosta. Dobra, masz jeszcze dwójkę. Dobra. Dziękuję. Ty Ern dziesiątego levela. Proszę. Oj, się poczekasz na wygraną. No, dawaj. Masz coś? Czwóreczki. O kurde. Mógłbym te dziewiątki pewnie musiała ciągnąć. Ja cię ratuję, a ty mnie jeszcze dowalasz. Tacy są ludzie. Jak dasz mi jedną kartę, to, to szybko trzeba, trzeba kliknąć te uno. Dobra. Macie żółty. Widzicie, jak się to wygrywa. Albo jeszcze tego nie wygrałem. Już się chwalę, ale w każdej chwili to mogę przegrać. Tyle powiem. Wolę cztery karty niż y, pięć albo siedem. Co nie? Nie. Oni samymi tymi kartami grają, tymi lepszymi, zamiast y, te gorsze dawać. Kurczę, mogłem dać dwójkę, miałbym czerwone z głowy, a to zaraz tego żółtych. Brawo ja. Ja się już smucę, bo wiem, że to przegram, bo ona teraz będzie mieć uno. Skąd ja to wiedziałam?
Dziękuję, ale pewnie ktoś da jakąś inną kartę. O! Nie będę na końcu. Patrzcie, ile ona ma kart. A wiem. Wiem co, żeby ona nie wygrała na razie. <laughs> Tak trzymać. No dawaj, Ern. I też damy siódemeczkę. No i widzisz. Ta Emily już nie wygra. Dziękuję. No coś zielonego. No widzisz. Jesteśmy na równym poziomie. Jeszcze coś czerwonego i ósemeczka. I zaraz będę miał uno. A później tylko błagać o litość od tej gry, żeby był ten sam kolor. O nie, będę się ciągnąć. Jest, jest, dziękuję. Anita, dawaj. Co, ciągnąć musisz? O kurczę, wyłożyła. O, wreszcie. Wreszcie uno, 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 uno. Jest, dobra, uno mam. No, dawać. I muszę ciągnąć. O, akurat dwójka, ale z niebieskich mi się trafiła. Muszę zobaczyć, co się da położyć. Chyba tylko na niebieskich to się da położyć. No muszę znowu ciągnąć. No zlitujcie się nad człowiekiem. Dziękuję. Błagam, zostawcie. Jest żółte. Czy, czy będę miał uno? Jest, będę miał uno, dobra. I jeszcze tylko, żeby się z niebieskich trafiło. Współczucie Emilita M ci ciągle dowala. Wygrałem, dobra. <laughs> Cześć, z tej strony Krzysiek. <laughs> Do następnej fajnej gierki.